Zawód konsultanta ślubnego może być idealnym połączeniem Twojej pracy, pasji i życia rodzinnego. Natomiast to, co ja lubię w nim najbardziej, to ciągły rozwój osobisty. Dlatego nie czekaj z marzeniami. Zgłoś się do Akademii Wytwórni Ślubów już dziś. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Jestem Agnieszka. Hej.
W ciągu tych czterech dni Agnieszka przekazała nam taki ogrom wiedzy i doświadczeń, że to jest po prostu nieocenione.
Było super! Dzięki Aga i Wojtek!
Po czterech dniach spędzonych na kursie wychodzimy z kompleksową wiedzą na temat zawodu konsultanta ślubnego i z głową pełną inspiracji.
Od dawna szukałam czegoś, co będzie mnie motywować do działania, co będzie mi sprawiać radość i będzie powodować, że z przyjemnością będę wstawać z łóżka codziennie rano. I wydaje mi się, że to znalazłam. Przede wszystkim wiedza, której nie przeczytałabym w książkach.
Atmosfera była tak rodzinna, że Agnieszka i Wojtek na pewno mnie stąd szybko nie wygonią.
Było genialnie, chcę więcej!
Super!
Jestem utwierdzona w stu procentach, że jest to zawód dla mnie.
Taki duży kawał wiedzy na temat zawodu konsultanta ślubnego.
Długo zastanawiałam się, czy wziąć udział w tym kursie. Teraz uważam, że to był bardzo dobry wybór.
Cztery dni minęły mi niesamowicie szybko i w bardzo przyjemnej atmosferze.
Mam nadzieję, że dalsza nasza współpraca będzie miała jakieś owoce.
Każda z nas przyjechała z różnych stron, można powiedzieć, świata. I powiem szczerze, że było warto.
Jedna wielka burza mózgu.
Za krótki kijek.